I na, dzi na dzisiejszym odcinku pogramy sobie w... Mm, gdzie to jest? The Bridge. Kto przejdzie, zdobywa punkt. Kto zdobędzie więcej punktów, wygrywa. Dobra, zaczynamy. Nie wiem, coś się... Co on robi? Mhm, to robi. Pozdro. No pozdro. Gdzie to jest? Dobra, jest. To był punkt. No zostaw te śnieżki. Nie. No zdobył punkta, kurde. Nie należało mu się. Na pewno mu się nie należało. No. No nie! Kurde, zrobię sobie na samym początku to przejście i teraz dominuje mnie, że tak powiem. No i wali tymi śnieżkami. W tej i we w te. No ty dziadzie. Dobra, jest. Dwa, dwa. Teraz ostatecznie kto zdo-, kto... No i jak się okazuje, to ja przegrałem.
No nie, no cóż. No to nie ten mecz. Dobra, widzimy się już w następnej rundzie. Tego samego gościa. No zostaw te śnieżki, jak on mnie już tymi śnieżkami mnie już on tak wkurza. Koniec. Ja nie mogę. Pff. Ale on mnie nimi już wkurza. Dobra. Jest. Punkt. Jest jeden jeden. Nie. No już jest dwa jeden. dwa jeden. Mhm. Kurde no. Nie wkurzam tylko u niego te śnieżki. I się obojga zepchnęliśmy. Nie. No. <laughs> Dobra. Nie. Tak. Dobra. Było blisko. Jakbym ja tam tego nie weszedł, jakbym ja do tego nie weszedł, to ja bym nie wytrzymał.
No i koniec. To też nie ten mecz. O nie, gdzie on jest? On też spadł? Dobra. Nie. Ale jaja. Nie. Ja w taki głupi sposób... Ja przez tą dziurę się tylko wywaliłem. Żebym to mógł wygrać. Ja no ja ten mecz tak sobie zepsułem. Dobra, znowu widzimy się w następnej rundzie. Dobra, już startuje kolejna gierka i teraz gramy z kimś innym. Okej. Albo to nie był jakiś napocuch, który gra dwadzieścia cztery na dobę w tą grę i myśli, że jest fajny. Chociaż, że w ogóle nie jest. No dobra, zobaczymy. Może jest fajnym ziomkiem. trzy, dwa, jeden. Poczekajcie, zrobimy kod gry. Gdzie on jest? Ile on mi zadał tym, tym łukiem? No ja wiedziałem, że on tutaj wejdzie. No wiedziałem to! Po co tam szłe, szedłem? On się dwie godziny przez to kopał. No nie, myślałem, że po prostu szybciej wlecę. Dobra, jeden, jeden. Haha. Może co?
No nie, czemu tam się bloków nie da ustawiać? Ale bez sens. On tutaj górą będzie chciał. Nie? Wiedziałem, że on to ma. Dobra. Mhm. No brawo, no brawo i... No, ja nie mogę, jestem idiotą. No nie, jeszcze go sam sam wypchałem. No i fajnie. No już go miałem taką okazję, żeby go zepchać. No błagam cię, Igor. No. No. No nie. No sobie chyba ze mnie kpisz. Nie, no i tak mi się nie uda. I tak już jest koniec. No to mi tak wleciało. No jeszcze mnie teraz odpychaj. Ja nie mogę. Dobra. To już będzie koniec tego odcinka. Do zobaczenia. Pa.